Witaj w końcu. To jest czas, żebyś zaczął siebie postrzegać takim, jakim naprawdę jesteś. Jesteś indywiduum, ale nie tylko. Nie jesteś kroplą w oceanie. Jesteś całym oceanem w kropli. Są to słowa Rumiego, trzynastowiecznego mistyka i poety sufickiego. Pięknie oddaje to ideę, że chociaż pojawiasz się jako jednostka, jesteś odbiciem i wyrazem całej uniwersalnej świadomości boskiej. Boskiej esencji, która przenika wszystko. Poza faktem, że aktualnie skupiamy się w świecie fizycznym, żyjemy w świecie marzeń. Wszyscy marzą o byciu zdrowszym, silniejszym, mądrzejszym, żeby czuć przynależność, osiągać swoje cele i żyć w spokoju bez strachu. Ale rozglądając się dookoła, większość ludzi to nie wychodzi. Bycie świadomym swojej prawdziwej natury pozwoli ci działać z pewnością i wsparciem, w spójności mentalnej, duchowej i fizycznej. Jak to wykorzystać? Jaka jest różnica między byciem świadomym swojej prawdziwej natury boskiej a kompleksem Boga? To właśnie rozpracujemy. Tak samo jak idea woli Boga to koncepcja tajemnicza i często błędnie interpretowana. Czy jest to zewnętrzna siła kształtująca twoje życie, czy też coś o wiele głębszego? Aby to zrozumieć, musimy wyjść poza powierzchnię naszej codziennej tożsamości. Nie jesteś po prostu człowiekiem. Jesteś cząstką Boga, która ma ludzkie doświadczenie, duszą wyrażającą siebie przez pryzmat fizycznej egzystencji. Jesteś boskim awatarem. Ty jesteś tym, czego szukasz. Ty tworzysz ten świat takim, jakim chcesz, aby był. Podejmujesz wybór każdego momentu, świadomie bądź nieświadomie. Twoje przekonania, emocje i myśli tworzą twoją rzeczywistość. Twoje fizyczne ciało jest tylko tymczasowym naczyniem dla prawdziwego ciebie. Pomyśl o tym. Mówisz, moja ręka, a nie ja jestem ręką. Moja głowa, a nie ja głowa. Moje ciało, a nie ja ciało. Ciało to jest kostium. Jest narzędziem do rozwoju twojego ducha. I jeśli zaczniesz rozumieć to rozróżnianie, zobaczysz, jak koncepcja woli Boga splata się z twoją własną. Przeznaczenie i wolna wola działają razem, jak korytarz i sposób, w jaki po nim idziesz. Twoja dusza wybiera temat twojego życia z wyższego poziomu, ale sposób, w jaki go eksplorujesz, jest twoim wyborem. Wybrałeś to ciało i nim będziesz odkrywał świat.
Co zrobisz, będąc w tym ciele, zależy teraz od ciebie. W tym sensie wola Boga nie jest czymś narzuconym tobie. To nadrzędna rama, którą ty jako wieczna dusza ustanawiasz, aby wyrazić siebie. Zagłębmy się w to bardziej. Jeśli Bóg jest naprawdę wszechobecny, wszędzie i we wszystkim, to nie jest czymś oddzielnym od ciebie. Jesteś zrobiony z tej samej boskiej esencji. Fala nie jest oddzielona od oceanu, jest jej zlokalizowanym wyrazem. Bóg nie musi wywierać woli, ponieważ doświadcza siebie przez ciebie. Twoja wola, twoje wybory są przedłużeniem tej boskiej siły. Dlaczego więc przypisujemy Bogu chwałę lub winę tylko wtedy, gdy sprawy idą po naszej myśli? Jeśli Bóg jest wszystkim, każde doświadczenie, dobre lub złe, zasługuje na wdzięczność. Każda chwila jest okazją do przypomnienia sobie swojej boskiej natury. Jak praktycznie zastosować to zrozumienie? Jeśli jesteś cząstką Boga, zlokalizowanym wyrazem uniwersalnej świadomości, jak możesz obudzić się do swojej boskiej natury? Zacznij od zakwestionowania swojej tożsamości. Zostałeś uwarunkowany, aby wierzyć, że jesteś po prostu fizycznym ciałem z oddzielnym umysłem. Ale czy to naprawdę prawda? Obserwuj swoje myśli i emocje. Zauważ, jak przychodzą i odchodzą, podczas gdy coś głębszego w tobie, niezmienna świadomość, pozostaje stale. Odseparuj swoją świadomość od swojego ciała i umysłu. Ta świadomość jest przebłyskiem twojego prawdziwego ja. Ciało i umysł to narzędzia. Ale to ty jesteś duszą, wieczną istotą kierującą tymi narzędziami. Współczesna fizyka kwantowa zaczyna być zgodna ze starożytnymi mistycznymi prawdami. Eksperymenty takie jak zjawisko podwójnej szczeliny pokazują, że świadomość kształtuje fizyczną rzeczywistość. Splątanie kwantowe ujawnia podstawowe połączenia między wszystkimi rzeczami, odzwierciedlając duchową koncepcję jedności. Więc jeśli jesteś falą w oceanie istnienia, jak żyć z tą prawdą? Po pierwsze, ćwicz wkraczanie w swoją szerszą świadomość. Rozszerz swoje poczucie siebie. Poczuj siebie jako przestrzeń, w której pojawiają się wszystkie rzeczy. To jest twoja prawdziwa wielkość, istota tak ogromna jak sam wszechświat. Z tego stanu naturalnie działasz ze współczuciem, mądrością i mocą.
Prawdziwymi cechami charakterystycznymi boskiej istoty. Wyzwania w życiu to nie są przeszkody, to są okazje. Katalizują twój rozwój, pomagając ci pamiętać o twojej nieograniczonej naturze. Każda porażka to szansa na głębsze zestrojenie się z uniwersalną świadomością, której jesteś częścią. Twoja podróż, twoje wybory i twoje wyzwania. Wszystko to przyczynia się do wielkiego kosmicznego planu. Nie jesteś tylko częścią wszechświata, jesteś wszechświatem doświadczającym siebie. Więc żyj odważnie, jako fala i ocean, dusza i nieskończona świadomość. Postępując w ten sposób, realizujesz nie tylko swój własny potencjał, ale także wolę boską, której jesteś wyrazem. Kompleks Boga to stan umysłu, w którym uważasz, że posiadasz nadnaturalne uprawnienia i nieograniczone możliwości. Jesteśmy ograniczeni grawitacją, potrzebą snu, wody, jedzenia, kilkoma innymi rzeczami. Ograniczenia te sprawiają, że możemy mieć doświadczenie ludzkie. Trzeba znać zasady, żeby lepiej odnajdywać się w tej rzeczywistości. My nie stoimy powyżej zasad społeczeństwa. My tworzymy społeczeństwo. Mówię do ciebie jak do siebie, bo wiem, kim ty jesteś, albowiem wiem, kim ja jestem. Boski potencjał nie polega na egoistycznej sile, lecz na połączeniu jedności i współtworzeniu ze wszechświatem. Więc jaki krok podejmiesz dzisiaj?